Dobry wieczór, witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj pół dnia czynimy i działamy, bo pięknie nam się złożyło, że wyciąganie cierni jest w Jule. Co prawda jest to radosne święto, ale umówmy się, w najciemniejszą ciemność. Więc my teraz będziemy dreptać w podświadomościach swych własnych do tej najciemniejszej ciemności i będziemy wyciągać to wszystko, co nas zraniło. Czy jesteście gotowi? No. Mam nadzieję, że słychać i widać, bo to, że widać, że wiem, że słychać, nie wiem. Także mi powiedzcie. Ja mam przygotowaną jedną świecę. Te są przygotowane na Julę. I tak od razu mówię, jak ktoś jest. Jedna świeca plus 7 świec. 7 świec nie musi być na Julę. To spotkamy się za jakiś moment w kolejnym rytuale, bo my się nic nie robimy, tylko rytualizujemy. Słuchajcie. Taka prawda.
Od samego rana.
Od samego rana. I tylko światełki. I tylko światełki. Jesteście gotowi, widać i słychać. No to co? Słuchajcie. Skupiamy się, bo to jest jakby najważniejszy podsumowujący rytuał, bo tam klątwy uroki. Klątwy uroki. Klątwy uroki to się ściąga. Ale praca nad wewnętrznym wyciąganiem boleści to jest dopiero praca. No. Zaczynamy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wietrze, wzywam go poprzez czas i przestrzeń. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ogni płomienia, wzywam go poprzez świece, ogniska, kominki i doliny cienia. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem wody, wzywam go poprzez morza, rzeki, oceany i strumienie urody. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem ziemi, wzywam go poprzez pola, łąki, lasy, macierz i stosy kamieni. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy.
Kreślę krąg dookoła, który smutki, troski stąd przegoni. Wznoszę blokadę, buduję mury twierdzy, która nas ochroni. Kreślę krąg ponownie, aby móc wzbudzoną skupić siłę. Buduję świątynię, zasuwam sztaby, by się mocą wypełniła. Kreślę krąg po raz trzeci. Przez sól ziemi, wiatr szalony, czysty strumień, żar co świeci oraz święte bóstw imiona. Gaja i Pan. Wzywam do kręgu i witam serdecznie wszystkich o czystym sercu czyniących ten rytuał. Usiądźcie, czyńcie, poczujcie się bezpiecznie. Jego granice wszelkie złe energie wchłoną. Będzie on dla nas wzmocnieniem i prawdziwą ochroną. Wejdźcie tutaj bez lęku. Stwórzmy krąg czystej mocy. Przekroczmy go z czystym sercem i czyńmy magię tej nocy. Zapalam tę świecę w energii Bogini i Boga, w imieniu Matki i Ojca Duchowych, przez energię sił żywiołów, sił jasnych i czystych, do współpracy gotowych. Niech jej światło stanie się symbolem i ofiarą działań moich, zapłatą za pomoc w magii, strażnikiem energii duchowych. W tak licznym zgromadzeniu, w tym czasie, w tej przestrzeni, tkamy naszą magię z bezpiecznych serc promieni. Niech niosą nas skrzydła mocy, siła z nami niech stanie. W noc spotkania czarownic nic złego się nie stanie. Znajdujemy się w swojej bezpiecznej przestrzeni, gdzie możemy być sobą bez lęków i cieni. Otacza nas jasne, połyskliwe światło. W tej przestrzeni magia. Wszystko czyni gładko. Weźcie kilka głębokich oddechów i zobaczcie siebie jako takiego małego awatarka w środku swojej głowy i wraz z tymi oddechami schodźcie niżej i niżej i niżej do poziomu serca.
Usiądźcie wygodnie na przestrzeni, którą ozdobicie tak, jak lubicie. Jedni w pięknym krajobrazie, inni bezpiecznie w domu, inni na pustkowiu. Ale oddychając patrzcie w daleki horyzont. Zza horyzontu wyłania się postać. Pozwalasz jej energiom do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie dziarskim, silnym krokiem władca żywiołu ognia. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale. Jego postać zbudowana jest z ognia i żaru. Podchodzi do ciebie i podaje ci naczynie pełne rozżarzonych węgli. Nie jest gorące. Nie bój się go przyjąć. Wiesz, że oczyszcza cię i wzmacnia. Postaw naczynie przed sobą. Zza horyzontu wyłania się postać. Pozwalasz jej energią do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie zwinnym, płynnym krokiem władca żywiołu wody. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale. Postać władcy żywiołu wody zbudowana jest smukle i delikatnie. Zbudowana jest z wody i rtęci. Podchodzi do ciebie i podaje ci naczynie pełne krystalicznej wody. Wiesz, że oczyszcza cię i transformuje. Zza horyzontu wyłania się postać. Pozwalasz jej energią do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie zwiewnym, szybkim krokiem władca żywiołu powietrza. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale.
Postać zbudowana z powietrza i wiatru podaje ci naczynie pełne wibrującego, skrzącego się powietrza. Wiesz, że otula cię i pociesza. Zza horyzontu wyłania się postać. Pozwalasz jej energią do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie mocnym, silnym krokiem władca żywiołu ziemi. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale. Postać jego zbudowana jest z ziemi i kamieni. Podchodzi do ciebie i podaje ci naczynie pełne złotego piasku. Wiesz, że ochrania cię i wzmacnia. Stoją przed tobą cztery naczynia czterech żywiołów. Są to magiczne artefakty zdolne do tego, by przetransformować i zniszczyć całe zło, które w ciągu tego roku mogło cię dotknąć. Widzisz, jak władcy żywiołów otaczają cię swoimi kręgami. Kręgiem ognia, kręgiem powietrza, kręgiem ziemi i kręgiem wody. Czujesz się mocny i silny. Zauważ najpierw to, co jest najbliżej ciebie. Zobacz w swojej aurze, w swoich ciałach aurycznych, czym zraniłeś sam siebie. Czy to były lęki? Zobacz ten cierń i wyjmij go ze swojego ciała i wrzuć do naczynia, które podpowiada ci intuicja. Tak będziemy robić z wszelkimi cierniami. Czy to był wstyd zupełnie niepotrzebny wobec ludzi, wobec wydarzeń? Wyjmij ten cierń i włóż go do naczynia. Niech tam spali się i transformuje.
Poszukaj w swoim ciele aurycznym ciernia negatywnych emocji wobec ludzi. Wyjmij go i wrzuć do naczynia. Poszukaj strachu, braku odpowiedzialności, braku chęci, poczucia winy. Wyjmij te ciernie i wrzuć je do naczynia. Poszukaj innych swoich słabości albo tego, co za słabość poczytujesz. Poszukaj swoich myślokształtów. Wyjmij je i wrzucaj do naczynia. Pomyśl, czym zraniłeś sam siebie. Nieodpowiedzialnością, słowem złym na swój temat, myślą, zaniedbaniem, uczynkiem. Wyjmij te ciernie i wrzuć je do naczynia. Przyjrzyj się swojej aurze i zobacz, czy nie zostało w niej coś nieokreślonego, nienazwanego słowem w tym rytuale. Powyjmuj te ciernie i wrzuć je do naczynia. Rozszerz swoją aurę na najbliższych, na tych, którzy są w twoim sercu. I zobacz, jakie przykrości możesz wyjąć, tak by ich nie powielać i tak by nie utrudniały ci rozwoju. Złe słowa, złe myśli, naśmiewanie się, zła mina, coś, co ty odebrałeś jako atak na twoją osobę, trudne pytania, trudne zachowania wobec ciebie. Cierń tego, co tak bolało, ponieważ tak dobrze chciałeś dla kogoś ze swojego otoczenia, a on idzie swoją ścieżką, nie wedle twoich reguł. Wyjmij te wszystkie ciernie i wrzuć je intuicyjnie do jednego z naczyń. Przyjrzyj się swoim ciałom aurycznym, czy nie pozostało tam jakiegoś brudu, jakiegoś ciernia, jakiegoś bolenia, jakiejś bolączki. Powyjmuj to wszystko i wrzuć do wybranego przez siebie naczynia.
Widzisz, jak te wszystkie ciernie palą się i transformują w najpiękniejsze światło, które wraca do ciebie w swojej jasności i powoduje, że twoja aura staje się większa i większa. Tak jest za każdym spalonym, zniszczonym, stransformowanym cierniem. One więcej nie uczynią ci szkody. Rozszerz swoją aurę na sprawy finansowe i zawodowe. Czy czujesz braki? Wyjmij ten cierń i wrzuć do naczynia. Czy masz długi i to bardzo boli? Wyjmij ten cierń i wrzuć do naczynia. Jesteś mobbingowany, stalkowany. Ktoś poczęstował cię złym słowem, złą opinią, niesprawiedliwością. Wyjmij te ciernie i wrzuć do naczynia. Nie takie słowa, nie takie epitety, działania za twoimi plecami, plotki. Wyjmij ten cierń i wrzuć do naczynia. Słabość, niemoc, niechęć, brak siły do działań. Wyjmij ten cierń i wrzuć do naczynia. Przyjrzyj się swojej aurze, czy nie pozostało coś nieokreślonego w tym rytuale słowami. Wyjmij to wszystko, każdy jeden drobiazg i wrzuć do naczynia. Rozszerz swoją aurę na rzeczy nieznane, na ludzi bez twarzy, na wydarzenia, które wydarzyć się mogły. Znajdź cierń swoich oczekiwań, które nie zostały spełnione i wrzuć go do naczynia. Znajdź cierń obcych ludzi, którzy spojrzeli na ciebie i źle o tobie pomyśleli i wrzuć go do naczynia. Znajdź cierń niechęci, trosk, smutków, lęków, obrazy. Powyjmuj je wszystkie i wrzuć je do naczynia. Znajdź te ciernie, które są wręcz nożami w plecy. Ciernie, o których wiesz, ale i te, które zobaczyłeś dopiero teraz. Wyjmij je z pleców, możesz to zrobić i wrzuć je do naczynia.
Rozszerz swoją aurę, czerpiąc z transformacji tego, co zostało zmienione. Rozszerz na wszechświat i wyjmij duży cierń, który każe ci wątpić w dobro wszechświata, w to, że idziesz najlepszą drogą. Wyjmij go, to będzie bolesne i wrzuć go do naczynia. Zobacz, jak zmienia się i transformuje i w miejsce, w którym tkwił, wpływa piękne, jasne światło zaufania do prowadzenia przez siły wyższe. Spójrz na siebie i zobacz, ile pozostało dziur w twojej bardzo teraz mocnej i szerokiej aurze. Zobacz, jak wypełniają się po kolei jasnym, mocnym światłem. Kiedy ty naprawiasz swoje dziury, swoje boleści, kręgi żywiołów wokół ciebie wirują coraz mocniejszym światłem, w coraz szybszym tańcu. Jednoczą się w eter, w jedną najwspanialszą energię. Siedzisz w słupie energii i naprawiasz swoją rzeczywistość. Przechodzi energia od góry, od pierwszej czakry do dołu, od dołu do góry. Jesteś jak koralik zawieszony na dwóch niciach energetycznych. Czerpiesz z tej energii i naprawiasz to, co w ciągu minionego roku zostało skrzywdzone. Spektakl światła wokół ciebie uspokaja się. Wracasz do swoich granic. Wstajesz i powolutku idziesz na poziom świadomości. Oddychasz spokojnie i głęboko. Uspokajasz się. Możesz otworzyć oczy. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję. Za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi niech także będą błogosławieni. Krąg jest zamknięty, po trzykroć zamknięty, po trzykroć bezpieczny.
Dziękuję Wam, po trzykroć Wam dziękuję na naszą wspaniałą świetlistość, <laughs> naszą energię kieruję. Myślę, że musimy dać sobie 10-15 minut na unormowanie tego wszystkiego, co tutaj się zadziało. No jak zwykle wyciąganie cierni. Ono musi być z przytupem. Kończymy dzisiaj vlogmas rytualny. Chwalić się, kto był na każdym, ewentualnie zrobił każdy, bo ja wiem, że tam czasem różnie pracujecie i odtwarzacie. Kto zrobił każdy z tych rytuałów. Wyciąganie cierni jest świetne.
Tak.
A w tym roku padł pomysł, w sensie w mojej głowy własnej, wyciągania od siebie. My cały rok w ogóle pracujemy nad sobą teraz, nie? I stąd to się wzięło. Widzicie, zawsze każdy ten rytuał jest lekko inny. Maria była na każdym, Beata, Ania, Malgola, Małgorzata, Izabela, Barbara, Gabi, Maria. Ja zaraz odrobię wczorajszy i będą wszystkie. Wiola, odrób jutro. Zostaw przestrzeń oczyszczania na ciernie i zrób jutro, jeżeli możesz. No czasem, nie wiem, wyjeżdżamy, więc... A za moment jakiś zapraszam Was na Julę. Ustawię tutaj programowo pewne rzeczy. Też sama troszkę pójdę uziemić energię, że tak powiem. I działamy teraz już w radościach. Czyli za moment zapraszam na julowanie. Dzięki Wam bardzo za cały vlogmas. Matko, kolejny raz oprócz jednego czwartku, gdzie mi internetu brakło i tak odrobiliśmy w sobotę.
Tak.
Kolejny rok udał się każdy zaplanowany rytuał. No to jest po prostu, gdybym miała brawa, to bym sobie sama też i Wam puściła, bo naprawdę super jest tak coś podsumować w momencie, kiedy dokonało się.
Brawo dla nas. Tak jest. Dokonało się.
Dokonało się. No i co? Julujemy za jakieś 15 minut. Pa, pa, pam.
Pa, pa.